Jeśli uwielbiasz rakiety, to masz niesamowite szczęście żyć w czasach, które przynoszą absolutną erupcję premier nowych modeli. W ciągu ostatnich kilku lat premierę miało 6 nowych, ciężkich i superciężkich rakiet orbitalnych. A to licząc tylko te rakiety zachodnie. Poprzednie generacje takich rakiet wcześniej nie istniały albo miały premierę 20 i 30 lat temu nawet. Przykłady? W styczniu 2024 roku pierwszy raz w kosmos poleciała rakieta Vulcan od United Launch Alliance, która zastąpiła rakiety Atlas V, premiera w 2002 roku, i Delta IV Heavy, pierwszy lot w 2004. Europejska Ariane 6 wystartowała po raz pierwszy w lipcu 2024. Jej poprzedniczka Ariane 5 poleciała w kosmos pierwszy raz w 1996. Tak. Najnowsza japońska rakieta H3 pierwszy raz poleciała w 2023 roku. Ten lot nie był udany, ale w 2024 już był sukces. A jej poprzedniczka H2A swój dziewiczy lot w kosmos odbyła w 2001. Rakieta SLS poleciała w 2022, a jej poprzednik, promy kosmiczne STS, miały premierę przecież w 1981. A teraz w 2025 roku orbitę osiągną super ciężkie giganty. Rakieta New Glenn już to zrobiła, a w kolejce czeka Starship. Miłośnicy rakiet mogą czuć się mega rozpieszczeni. Premiery nowych, ciężkich rakiet to doskonały przykład ogromnego rozwoju branży kosmicznej. Ciekawe wideo? Zaobserwuj po więcej.